Gościem Radia Lublin jest prezydent Lublina Krzysztof Żuk. Witam serdecznie.
Witam Państwa.
I gratuluję dla pana oraz dla całego zespołu. Jeszcze brzmią te emocje z wczoraj w głowie?
Na pewno część ma takie dobre w sobie zmęczenie, bo to napięcie, które skończyło się wczoraj, ono to zmęczenie jeszcze wywołuje. I widać było zresztą, ile radości ten tytuł przyniósł tym, którzy byli zaangażowani w tworzenie tej aplikacji. Warto to podkreślić, ja to mówię od tych dwóch dni. To jest sukces tych wszystkich, których aktywność składa się nie tylko na tą aplikację, ale przede wszystkim na budowanie tej oferty społeczno-kulturalnej, tak to może nazwijmy, a zatem instytucjom kultury, ich pracownikom i współpracownikom tych instytucji, i N G O som. My mamy akurat potencjał organizacji pozarządowych ogromny. Ich działalność też się składa na ten sukces. Są ci, którzy bezpośrednio składali różne projekty. Jest ich ponad trzysta N G O-sowych, przepraszam, ponad pięćset N G O-sowych projektów. Koło trzech tysięcy wypełniło ankiety i zgłosiło no, to, o czym marzą w odniesieniu do Lublina i, i tej oferty. Więc widać tę aktywność nie tylko mieszkańców Lublina, tych, którzy po prostu w Lublinie są i zainteresowani są tworzeniem tej oferty społeczno-kulturalnej.
Ta decyzja została podjęta w oparciu o właśnie tę aplikację, która leży na naszym biurku, oraz w oparciu o wizyty i rozmowy z ekspertami. Eksperci uwierzyli w wizję Reunion. Powiedzmy więc, co chcecie ponownie scalać, co chcecie integrować, jakie środowiska?
No to jest właśnie ciekawe, bo e, dyskutując, co ma być tą płaszczyzną, e, m, którą wypełnimy różnymi projektami, dobrze przyjrzeliśmy się kryteriom oceny przez komisję. I te kryteria e, do wyboru e, Europejskiej Stolicy Kultury już dzisiaj nie ograniczają się wyłącznie do wydarzeń kulturalnych, do festiwali czy do aktywności e, i, i wielości wydarzeń kulturalnych, tylko szerzej, do o, kreowania pewnych wartości, które są dzisiaj może oczywiste, ale na pewno warte dalej promowania w wymiarze europejskim, czyli do budowania zaufania, do budowania szacunku do drugiego człowieka z jego systemem wartości, z jego odmiennością, z, je, z jego kręgiem kulturowym, bo też podkreślamy tutaj tą wielokulturowość i to zróżnicowanie w tym obszarze, ale też i
No właśnie, bardzo się zmieniło w Lublinie. Lublin ostatnio był mocno monokulturowy, a teraz po wybuchu agresji na Ukrainie i w momencie, w którym mamy tak wielu studentów z zagranicy, ponownie jest wielokulturowy. Wiem, że to też jest bardzo ważny aspekt.
to prawda, myśmy zresztą podkreślali, że Lublin ma największy poziom umiędzynarodowienia studiów i chociażby obecność prawie dwóch tysięcy studentów z Afryki To pokazuje ponad dziesięć tysięcy studentów zagranicznych, a z Ukrainy około czterech, czterech i pół tysiąca, więc widać, że pozostali z tych stu krajów wypełniają przestrzeń Lublina taką różnorodnością kulturową. Ale chciałem jeszcze powiedzieć, że tą płaszczyzną, która dla nas jest ważna i dla komisji również, to było przeciwdziałanie wykluczeniom, czy jakby oferta dla tych, którzy są zagrożeni również wykluczeniem z różnych powodów. I to wszystko składa się na pewną ofertę społeczno-kulturalną, którą mamy, którą budujemy i którą oczywiście w aplikacji w szczegółach zawarliśmy. Chcemy o, o tym rozmawiać z tymi, którzy swoje projekty będą, oprócz tych, które tu są wprost wpisane, chcieli realizować, bo tu warto wspomnieć, sześćdziesiąt procent budżetu, który przygotowujemy, jest adresowany do realizacji aplikacji, ale dwadzieścia procent dla młodych środowisk czy ich organizacji, które ich zrzeszają, i dwadzieścia procent do N G O sów. Czyli my zostawiamy sporą część środków na budowanie aktywności w tych kręgach, które już zmieniły Lublin i zmieniają Lublin.
To teraz porozmawiajmy o finansach rzeczywiście. Wiele osób pewnie myśli, że ten tytuł to jest potężna dotacja z Unii Europejskiej. Jest, chociaż tak naprawdę główny ciężar finansowy będzie ponosiło i miasto oraz będą to środki krajowe, prawda?
To prawda, ale to wynikało jakby z logiki tego konkursu i aplikacji. Środki europejskie są tylko i wyłącznie uzupełnieniem w takim stopniu, w jakim mogą być tu przekazane i tak będzie. sześćdziesiąt jeden milionów euro na inwestycje zadeklarowaliśmy, ale jakie inwestycje? To są Błonia pod Zamkiem, to jest Park Bronowicki, to naturalistyczny Park przy Janowskiej, czy amfiteatr, czy tutaj rewitalizacja przestrzeni na Tatarach. To są przykładowe projekty, które i tak w strategii mieliśmy, ale oprócz tego Dom Słów czy Centrum Sztuki Dzieci i Młodzieży. Każdy z tych projektów znajduje współfinansowanie w funduszach europejskich, ale większość środków będzie w tej części inwestycyjnej nasza. W części operacyjnej czterdzieści sześć milionów euro, tak to jest zapisane, w dużej mierze obciąża już miasto, ale również tych, którzy się do nas włączyli. Samorząd województwa, nasi przedsiębiorcy czy uniwersytety, ale również Ministerstwo Kultury, które zadeklarowało wsparcie. I jak w szczegółach to będzie wyglądało, poznamy, jak podpiszemy umowę wraz z harmonogramem realizacji tej aplikacji.
Wiem, że ekspertom zależało, aby w tej aplikacji nie było tylko i wyłącznie pięknych haseł i pudrowania problemów, ale właśnie wskazywanie wyzwań i problemów. I czytamy wśród wyzwań i problemów, które mamy w Lublinie, między innymi zbyt mało pieniędzy po prostu w kulturze, na lubelską kulturę, na wynagrodzenia w tym właśnie sektorze. Może ta dotacja i te środki, które uda się pozyskać, trochę naprawią tę sytuację.
Z całą pewnością, ale tu jakby mamy dwojaki punkt widzenia na to. Z jednej strony mówimy o środkach z budżetu miasta i tu zobowiązaliśmy się do tego, że one będą sukcesywnie rosły do pięciu procent dochodów budżetowych w dwa tysiące trzydziestym roku.
Tak.
Te pięć procent około stu siedemdziesięciu milionów złotych rocznie. Dzisiaj wydajemy na kulturę w granicach siedemdziesięciu milionów. Czyli można powiedzieć, że przez te lata musimy zwiększyć wydatki o sto milionów więcej, wydatki coroczne. Ale też ważne jest co innego, że budowanie tych programów wiąże się również z występowaniem w konkursach krajowych do środków ministerstwa, czy również do środków w ramach różnych programów europejskich, tak jak chociażby ten program Kreatywna Europa i tak dalej. Zresztą nasi artyści i, i pracownicy instytucji kultury świetnie to robią, bo już dzisiaj pozyskują sporo środków. Uruchamiano już pierwsze wydatki z Krajowego Programu Odbudowy na projekty kulturalne. Nasze wszystkie instytucje są tu zaangażowane, próbują te środki pozyskać. To pokazuje, że patrzmy na ten najbliższy okres poprzez wykorzystywanie szans, jakie Europejska Stolica Kultury daje, bo pod Europejską Stolicę Kultury łatwiej będzie pozyskać dotacje z ministerstwa czy ze środków europejskich, niezależnie od tego zobowiązania twardego, do którego podchodzę z należytą powagą, bo to ja zagwarantowałem, że pięć procent budżetu, dochodów budżetowych w trzydziestym roku będzie szło już tylko na kulturę, a pamiętajmy, że mamy jeszcze wiele innych wydatków, w tym te, na których mieszkańcom też dużo bardzo zależy, czyli na sport, gdzie mamy osiem dyscyplin w Ekstralidze i to wszystko kosztuje i wiele sukcesów.
I wiele sukcesów. Tak. I być może będzie łatwiej pozyskać sponsorów, bo widzę, że w aplikacji już były takie rozeznania robione i jest kalkulacja, że są firmy, które potencjalnie będą chciały dotować lubelską kulturę.
To prawda.
Czy będziemy musieli na pierwsze wydarzenia czekać do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, czy te festiwale, wydarzenia będą sukcesywnie się już do tego roku odbywały?
Będą się już odbywały od dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tak naprawdę <clears throat> mamy tutaj ofertę przygotowaną przez nasze instytucje kultury. One przecież programują swoje działania. Tak jak dzisiaj rozmawiałem z, chociażby z dyrektorem Ryszardem Kalinowskim z Teatru Tańca w Lublinie, że on planuje trzy lata do przodu te wydarzenia, do których już notabene zdążyliśmy się przyzwyczaić. W listopadzie chociażby w Centrum Spotkania Kultur Sali Operowej będziemy zapewne oglądać kolejne ważne wydarzenie Teatru Tańca. To jest przykład takiego spokojnego procedowania projektów, którymi zainteresowani są menadżerowie danej instytucji, ci, którzy uczestniczą w tych projektach, ale też na które czeka widz czy słuchacz, czyli ten konsument tych projektów. I w związku z powyższym instytucje kultury będą, można powiedzieć tak, permanentnie zwiększać swoją ofertę, natomiast na pewno musimy przygotować ofertę na ten dwudziesty dziewiąty rok. Ale dochodzenie te kilkuletnie wiąże się z inwestycjami, wiąże się z przygotowaniem instytucji, wiąże się również z planowaniem tych projektów. No, chociażby nie każdy zespół, nie każdy teatr, nie każde wydarzenie można ściągnąć dziś na jutro. Trzeba projektować często w wymiarze wieloletnim.
Rozmawiamy w Radiu Lublin z prezydentem miasta Lublin, Lublina, który zdobył tytuł Europejskiej Stolicy Kultury. Dziękujemy słuchaczom za uwagę. Za chwilę dalszy ciąg rozmowy na radio lublin kropka p l. Panie prezydencie, pamiętam e, dwa tysiące jedenasty, bo wtedy chyba właśnie było ogłoszenie werdyktu. Byłem wtedy w Warszawie. No i pamiętam to ogromne rozczarowanie. Ale z tej porażki naprawdę dużo wyrosło. Wyrosło między innymi to zwycięstwo, ale myślę, że także niesamowity ruch turystyczny. Zgodzi się pan ze mną?
To prawda, tylko pamiętajmy, że ta porażka z Wrocławiem wówczas e, oznaczało ogromną traumę i trzeba było przekonać te środowiska e, nie tylko kultury, ale również i organizacji pozarządowych i te konkretne osoby zaangażowane w ten projekt, że to nie jest koniec świata, że możemy sobie zaufać i budować tę strategię rozwoju kultury w ramach strategii rozwoju miasta, dać tę ofertę potrzebną naszym mieszkańcom i budować aktywność naszego miasta w, właściwie w tej sferze społeczno-kulturalnej. Pomogła nam uroczystość czy jubileusz siedemsetlecia nadania praw miejskich, bo zwiększyliśmy budżet, przygotowywaliśmy tę ofertę i jak mieszkańcy Lublina pamiętają, to siedemsetlecie oznaczało chyba około siedmiuset projektów kulturalnych w ciągu roku. Oznaczało niezwykłą wręcz aktywność naszych środowisk kulturalnych, ale też i taką ofertę, która odwoływała się do naszego dziedzictwa, do naszych pozytywnych emocji, do również budowania przyszłości w oparciu o, o te wartości, za którymi się zawsze opowiadamy, chociażby ten szacunek do, do, do wszystkich i do naszej historii, ale też i to zaufanie dotyczące przyszłości. Mało tego, włączyliśmy w to siedemsetlecie wszystkie środowiska. Również te organizacje, które zajmują się polityką społeczną czy pomocą społeczną, które działają na rzecz osób niepełnosprawnych. Ja pamiętam niezwykle emocjonalne projekty realizowane z udziałem osób z niepełnosprawnościami. To zmieniło jakby, znaczy doprowadziło jakby do takiego przechylenia tych emocji, może nawet nie tyle negatywnych, co jakby związanych z przegraną, w budowanie czegoś nowego na przyszłość. Że właściwie wejście drugi raz w procedurę uzyskania tytułu Europejskiej Stolicy Kultury nie było łatwą decyzją, bo wszyscy pamiętali tamtą przegraną.
Oczywiście.
Jeśli to
Wiele sceptycznych osób, osób rozgoryczonych, osób, które nie chciały już drugi raz tego przeżywać rozczarowania.
było przeciw.
Tak, było przeciw realnie, że to będzie zmarnowany czas.
Tak. I tu e, chylę głowę przed e, Rafałem Kozińskim, dyrektorem Centrum Kultury, jego współpracownikami, wielu, e, zresztą przed wieloma osobami, które jednak e, rozpoczęły tę pracę, włączyły wielu innych, nawet tych nieprzekonanych i ostatecznie dzisiaj to jest ich wielki sukces. To trzeba podkreślić. Ten wygrany tytuł Europejskiej Stolicy Kultury jest sukcesem tych wszystkich przedstawicieli świata kultury, organizacji pozarządowych, naszych uniwersytetów, czy nawet biznesu, tych wszystkich, którzy rozpoczęli dyskusję nad budowaniem przyszłości Lublina. Z jednej strony mamy strategię Lublin dwa tysiące trzydzieści, ale z drugiej mamy tę platformę do aktywności społeczno-kulturalnej, jaką nam zapewnia aplikacja czy tytuł Europejskiej Stolicy Kultury.
Żeby nie było za słodko podczas tej rozmowy, to zajrzyjmy jeszcze do tej diagnozy problemów lubelskiego środowiska kultury. To tak jak już wspominaliśmy, no, wciąż niewystarczające środki na, na kulturę, to także czasami pewne wykluczenie czy seniorów, czy też innych grup, ale to także, to jest wskazane w tym dokumencie, momentami słaba integracja miejskich instytucji kultury. Chyba rzeczywiście czasami chorujemy na bogactwo i na to, że jest kanibalizacja. Wiele wydarzeń w tym samym czasie robionych przez, przez miejskie instytucje.
Mhm.
To też jest jeszcze do zmiany?
Jest oczywiście do zmiany, to jest kwestia lepszego zarządzania. Będziemy powoływali instytucję, która będzie zarządzała realizacją naszych zobowiązań w ramach tytułu Europejskiej Stolicy Kultury. Tu będzie zapewne jeszcze potrzeba wielu dyskusji i rozmów. No też musimy przestać siebie traktować w kategoriach jestem tylko ja ze swoją instytucją i swoimi pasjami czy zainteresowaniami.
Mhm. Moje wydarzenie jest najważniejsze.
Moje no wydarzenie jest najważniejsze. Musimy myśleć kompleksowością tej oferty, ale również to, o czym słusznie pan redaktor zwrócił uwagę, żeby te wydarzenia nie wypierały się wzajemnie, bo ta oferta jest potrzebna w szerokim zakresie naszym mieszkańcom, turystom. Ale zwróćmy jeszcze uwagę, że potrzebne nam jeszcze jest coś, co w tym czasie nam łatwiej przyjdzie zrealizować niż w innych miastach. Edukacja kulturalna i zainteresowanie kulturą, również i w tym aktywnym wymiarze. Europejska Stolica Młodzieży, którą mieliśmy rok temu, pokazała, że z trudem, powoli, ale dotarliśmy do naszych młodych mieszkańców z ofertą: bądźcie aktywni, budujcie, twórzcie miasto takie, jakim go chcecie.
Mhm.
To jest proces i oni się włączyli w aplikację i włączą w aplikację. To też jest ciekawe, dlatego że to będzie z przekonania, a nie z przymusu. To będzie jakby świadomy wybór, decyzja, tak, uczestniczymy w pewnej zmianie społecznej, e, która uczyni Lublin innym. Jakim? Jestem przekonany, że i lepszym, i lepszej jakości życia, a na pewno miastem aktywnym, dynamicznym i generalnie, e, które zapewnia to, na czym nam chyba najbardziej należy, zależy, zwłaszcza osobom starszym, że następne pokolenia wybierają życie w Lublinie, pracę w Lublinie. Stąd ruszają w świat, ale wracają do Lublina. Lublin noszą w swoim sercu i nie chcą go opuszczać.
Dziękuję, panie prezydencie. Prezydent Lublina Krzysztof Żuk był gościem Radia Lublin.
Dziękuję bardzo.
Radio Lublin.